Proszę pana prezydenta o powtarzanie za mną roty przysięgi. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, uroczyście przysięgam,
uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji,
będę strzegł niezłomnie godności narodu,
będę strzegł niezłomnie godności narodu,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Na prośbę wysokiego przedstawiciela, na prośbę Unii Europejskiej, Polska wypełni lukę, która powstała w przygotowaniu jednostek do sił szybkiego rozmieszczenia. To wynika z Kompasu Europejskiego, takiej strategii przyjętej zaraz po wybuchu wojny na Ukrainie. Taką strategię przyjęła Unia Europejska, że będzie budować siły szybkiego rozmieszczenia. Oczywiście w zgodzie z prawem poszczególnych państw członkowskich to rozmieszczenie by miało następować, ale przygotowując się do pełnego uzyskania zdolności operacyjnych sił szybkiego rozmieszczenia, potrzebne jest wypełnianie okresu przejściowego, który trwa do końca 2025 roku. Od czerwca tego roku do połowy przyszłego roku powstała luka. Nie było państwa członkowskiego, które mogłoby wystawić jednostkę gotową do podjęcia takich działań. Podjęliśmy decyzję, że Polska tą lukę wypełni. Jest duża wdzięczność ze strony Komisji Europejskiej, wysokiego przedstawiciela, że to właśnie my bierzemy na siebie odpowiedzialność.
Dzisiaj jest bardzo, bardzo ważny dzień, tak jak powiedzieliśmy na samym początku. I zacząć ten dzień tutaj w Warszawie.
Te ludzie to są dezerterzy, którzy nie chcą walczyć na froncie, a chcą się bawić w Polsce za nasze pieniądze, za nasze socjale, za nasze inne.
Na takich imprezach jak ta za nasze pieniądze przecież zorganizowana.
Ta impreza jak się zaczęła, to zaczęła się od reklamy. Przez pół godziny gadali o ukraińskich firmach, które wchodzą na polski rynek.
No.
Zaczęła się od reklam różnych firm spedycyjnych, kurierskich.
Bo widzi pan, pamięta pan, jak oni opowiadali, będziemy odbudowywać Ukrainę, że nasze firmy tam zarobią. To będzie jak w Iraku. Ukraińcami przed Niemcami.
Żydzi twierdzą, że Polacy są antysemitami.
Po co oni twierdzą, to inna sprawa.
Ale nie, moment. Żydzi twierdzą, że Polacy są antysemitami, tak? Ilu Polaków uratowali Żydów? Masakra.
Wiadomo.
Dużo.
A ilu Polaków uratowali Żydzi?
Ale mieli okazję, bo większość NKWD to byli Żydzi. Większość żołnierzy NKWD to byli Żydzi. I mieli możliwość. Ale jak?
Po okupacji.
Teoretycznie nie mam nic do Żydów. Aczkolwiek, tak jak mówię, W żydowskim prawie jest coś takiego, że jeżeli Żyd sprzeda Żyda, to jest okej, bo życie Żyda jest najważniejsze, nieważne drugiego Żyda. Ale jak Polak sprzedał Żyda, to już jest problem. Ja się pytam teraz, jeżeli pan mieszka w kamienicy, ma pan żonę i trójkę dzieci, wie pan, że sąsiad ukrywa Żyda.
A co jest grane?
Sekunda. Sąsiad ukrywa Żyda.
No.
I teraz ma pan do wyboru. Albo go sprzedać i
Porwę flagę na pół.
uratować swoją rodzinę, albo czekać, aż przyjdą SS-mani i całą klatkę rozstrzelają.
No wiadomo jak było. Tylko w Polsce tak było, bo we Francji nie było kary śmierci za ukrywanie Żyda.
No bo Polaków się najbardziej bali, najbardziej się bali.
Po pierwsze, a po
Się zjednoczył, dołożył wszelkich możliwych starań i zrobił tak, że Ukraina się nie poddała. Z całego serca, bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękujemy. Trzeba tylko trochę odwagi i odpowiednich decyzji na odpowiednich poziomach. I o to dzisiaj w imieniu tych wszystkich prosimy.
Ja odpowiadam, a byłeś w Buczy? Byłeś w Borodziance? Byłeś w Irpieniu? Nie byłeś. To pojedź tam.
A ty byłeś w Przewodowie, Duda? Byłeś w Przewodowie? Bo to już jest pół roku, kiedy dwóch naszych braci zabili Ukraińcy w Przewodowie. Nie wiem, czy pamiętasz. Raport miał być opublikowany. Kto ich zabił? Pół roku prawie minęło. Nadal nie wiemy, kto to zrobił. My wiemy, że to byli Ukraińcy. Twoi przyjaciele i bracia. Okay? I ty pieprzysz tutaj od Buczy, ty gamoniu jeden, ty.
Hochsztaplera przyjmujesz z Kijowa w tych buciorach, dajesz mu medale, najwyższe odznaczenie Polski, order Orła Białego, temu Hochsztaplerowi, który jest odpowiedzialny za śmierć tysięcy, dziesiątek tysięcy ludzi, swoich ludzi na Ukrainie, których wysyła na wojnę, gdzie w tym Bachmacie już ludzie nie chcą walczyć, sami komendanci wojny tam mówią, wojskowi, że nie chcemy tu być, tu jest śmierć, tu jest trumna. A on im każe walczyć i każe się bić, bo on siedzi w Kijowie, a teraz siedzi, rozmawia z tobą, a ty mu dajesz medale, nie? Order Orła Białego człowiekowi, który 2 dni wcześniej wsadził do więzienia patriarchatę cerkwi moskiewskiej w Kijowie za to, że miał szalik Louis Vuitton na sobie i zegarek i złotą rybkę. I ty dałeś temu gamoniowi Żeleńskiemu, który to wszystko robi, który morduje Polaków, wrzuca księży do więzienia, zamyka radia i telewizję, eliminuje opozycję z życia nie tylko politycznego, ale wrzuca ich do więzienia i jeszcze dotkliwie pobije przed aresztowaniem. Ty dajesz temu człowiekowi medal Orła Białego? Najwyższe polskie odznaczenie państwowe? Ty pieprzony sukinsynu Duda, ty? Ty jesteś zdrajcą ojczyzny. Ty już straciłeś kontrolę nad sobą. Jednym z największych, najgorszych dyktatorów i jednego z najcięższych przestępców, jakich znała ludzkość od czasów Hitlera. I potem piszesz w twicie, w internecie: You will never walk alone. Nigdy nie będziesz szedł sam? Ja mam pomysł na to. Ty będziesz mu towarzyszył. Razem. Gdziekolwiek pójdziecie. Czy do celi więziennej, czy na krzesło elektryczne. A może będziecie wisieć na tej samej gałęzi. Nie wiem. Trzeba by spytać tej złotej rybki, za którą został aresztowany ksiądz z Kijowa. Go fuck yourself.
Przyjaźń polsko-ukraińska kończy się tam, gdzie Warszawa zaczyna dbać o swoje interesy. Dobitnie pokazały to ostatnie tygodnie i napięcia w stosunkach z naszym wschodnim sąsiadem. Ledwo miesiąc minął od spektaklu pod tytułem Pojednanie Polsko-Ukraińskie, jaki odbywał się przy okazji 80. rocznicy apogeum rzezi wołyńskiej, a już z Ukrainy płyną donośne grzmienia, że Polska wybiera konflikt.
Wszystkim dobry wieczór. Chcę powiedzieć, co myślę na temat tej pomocy Polski. Polski dla Ukrainy. Sam jestem z Ukrainy.
Ze wschodu Ukrainy. Mam syna Polaka. Przeszłam bardzo dużo tutaj. Patrząc na to, jak teraz się zachowują Polacy wobec ludzi z Ukrainy, jestem dumna z tego, że mój syn jest Polakiem.
Jesteśmy za polityką propagującą pokój, za polityką współpracy gospodarczej z sąsiadami, gdzie polski interes narodowy jest na pierwszym miejscu.
Ale z tych 100%, co wjechało tutaj, może 20-18%, którym ja współczuję, tak naprawdę Ukraińcom. Bo reszta z nich to będą Polacy z was się śmiać, wykorzystywać.
Że my sobie z tym poradzimy. Że zostaliśmy postawieni dzisiaj przed najpoważniejszym egzaminem od pokoleń. I chcę wam powiedzieć, że my ten egzamin zdamy. My ten egzamin zdamy, bo jesteśmy wspaniałym narodem mądrych, przedsiębiorczych i odważnych ludzi. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz.
Dziękujemy, panie prezydencie Putin. Zrobił pan więcej dla narodu polskiego niż nasi pożal się Boże politycy. Wołyń pamiętamy. Bardzo fajny prezent od pana Putina. A jeśli chodzi o Ukraińców i Polaków, braćmi nigdy nie byliśmy, nigdy nie będziemy i tak trzymać. Brawo Putin, na pochybel pancom. W jeden dzień skończył pandemię, teraz rozwalił muzeum naszych morderców. Same sukcesy. Druga Nagroda Nobla dla Putina, pierwszy za wyleczenie całego świata z C19, a druga za muzeum po prostu wręczył Polaków i nie polski rząd. Brawo Władimir. Nawet bym powiedział spasiba.
Jest to Muzeum Szuchewycza, czyli dowódcy UPA, i zostało ono zbombardowane przez Putina 1 stycznia 2024 roku. W dzień UPA, bo 1 stycznia jest dniem UPA tutaj na Ukrainie i Putin postanowił rozpieprzyć właśnie taki budyneczek. To znajduje się w dzielnicy podmiejskich domków, jak widać dookoła są domy mieszkalne. Uderzenie było bardzo precyzyjne, nic nie zostało z tego muzeum. Prezent noworoczny od Putina. Jeszcze oprócz tego miejsca, tego samego dnia wpieprzono z drugiej strony Lwowa Uniwersytet imienia Stefana Bandery.
Śmierci jednego Lecha to metr wolnej Ukrainy, albo będzie Ukraina, albo lechicka krew po kolana. Polaków pień wyciąć. Roman Szuchaszewicz, generał UPA, bohater narodowy Ukrainy.
A przyjeżdżacie tutaj, kłamiecie Polakom w żywe oczy. Sama jestem Ukrainką.
I ja słyszę rozmowy, że po co ty to kupujesz? Przecież ci dadzą za darmo.
Wprowadzili jedynie 3,7 miliarda złotych podatku, a tak jak mówię, w październiku 2023 oficjalne dane mówiły o 100 miliardach. Przedłużenie tylko 4 miesiące pomocy socjalnej dla obywateli Ukrainy kosztowało 6 miliardów, tak? Będziemy przekazywali PKB. Pan, uwaga, minister Obrony Narodowej, pakuj plecak, Kosiniak-Kamysz powiedział, że to nie podlega dyskusji.
2 dni osoba tutaj, której pomogli, dali dach, której dali jeść i ona już mi stawia warunki tutaj w Polsce.
Hołownia powiedział, że Putina wgniecie w ziemię. Czym go wgniecie? Naszymi po prostu Polakami. Ponieważ jak są konflikty, jest wojna, ludzie zapominają o tym, że podwyżki cen prądu. Zobaczmy, że prąd w całej Europie tanieje, spada na łeb, na szyję. A co się dzieje? W Polsce jest najdroższy. Pani Żukowska powiedziała, że Polacy się nie zorientują, podwyższymy go w pół roku o 60 parę procent, bo to jest ukryty podatek. ZUS informuje, że najniższa polska emerytura to 4 grosze, ale jeżeli Ukrainiec przyjedzie do Polski, bo są również nagrania takie informacyjne ukraińskich tiktokerek, jak przyjechać do Polski, przebywać jeden dzień, odprowadzić jedną składkę i dostać emeryturę minimalną. No proszę Państwa, jesteśmy najbogatszym państwem na świecie, tak? Ale uwaga! Z uwagi na to, że Ukraina prowadzi wojnę, trudno mu mówić o ekshumacjach. To kiedy powie Andrzej Duda o tych ekshumacjach? Za kilka lat, jak nie będzie, za rok, jak już nie będzie prezydentem, powie, że nie mogłem, starałem się, klęczałem w szczerym polu.
Przed 22 rokiem.
Tutaj, proszę Państwa, więc mamy cichą ukrainizację.
A dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
Będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Послові з Польщі заявляю, що саме ви, поляки, у 1934 році засудили нашого героя України Степана Бандеру до смерти. Потім смертну кару ви замінили, поляки, на довічне ув'язнення. Поляки, ми вам це пам'ятаємо. Закатували рідного брата Степана Бандери і споглядали за тим, як ви катували двох братів Степана Бандери, ваші колеги, німці. І ми вам цього не забудемо.
На Украине нет фашистов.
Witamy na naszej pikiecie antywojennej. Trwamy od 8 dni.
7 nocy tu spędziliśmy pod tym namiotem, który za chwilę Andrzej pokaże. Witamy serdecznie tych, którzy będą to oglądać, wszystkich świadomych Polaków, co nam zagraża, dlaczego się tutaj zgromadziliśmy. To nie jest nasze jakieś show czy próba odebrania showmanom mediów, czy no po prostu przedstawienia, tylko autentycznie to się dzieje na naszych oczach, że tak daleko są posunięte kroki ku trzeciej wojnie światowej, że nie możemy siedzieć spokojnie w domu i udawać, że się nic nie dzieje. Każdy z nas czuje napięcie takie właśnie wojenne, prowojenne i wiemy, skąd to napięcie i te między innymi decyzje, które są z tym związane, pochodzą. Dlatego jesteśmy pod ambasadą Stanów Zjednoczonych, jakbyś mógł, Andrzeju, pokazać, że nie jest to przypadkowe miejsce, tylko wybrane celowo, ponieważ tutaj pan Mark Brzeziński, ambasador Stanów Zjednoczonych, oficjalny organ Stanów Zjednoczonych, wystawił takiego swojego Ambasadora.
Organ?
No, organ, bardzo dobrze brzmi, organ. I w tym momencie wiemy, że te wizyty naszych polityków w tej ambasadzie i w rezydencji pana ambasadora na ulicy Idzikowskiego na Mokotowie, Górnym Mokotowie, naprzeciwko willi Jaruzelskiego, gdzie mieszkał, zwiastują to, że po takich wizytach tych naszych polityków zapadają decyzje w Sejmie, zapadają decyzje w Urzędzie Rady Ministrów i poszczególnych ministerstwach. I efekt jest taki, że coraz więcej pieniędzy, broni z naszego budżetu jest przeznaczane na wojnę na Ukrainie, a także jakieś ruchy są na Bliskim Wschodzie, że tam chyba też jakieś samoloty użyczaliśmy, czy użyczamy. Jest to jedna wojna na Bliskim Wschodzie i na Ukrainie, ponieważ ci sami ją wywołują i ci sami z niej korzystają. Mają cele, dalekosiężne cele. Między innymi celem jest stworzenie państwa zastępczego dla Żydów, którzy weszli w tak wielki konflikt z Arabami, światem arabskim, że będą się za chwilę musieli na własne życzenie ewakuować, bo to jest wpisane w ich scenariusz. O tym 20 lat temu już praktycznie mówił Henry Kissinger i Brzeziński, że potrzebne jest nowe państwo polityczne, bo tam zostaną ci Żydzi, którzy są ortodoksami tak zwanymi, którzy wierzą, że tam mają tą ziemię obiecaną, a tą religijną. Natomiast znaleźli sobie najpiękniejsze miejsce na świecie, uważam, jeśli pod względem klimatu i przyrody w ogóle i złóż, właśnie na Ukrainie i na terenie Polski, na tak zwaną niebiańską Jerozolimę, czyli mówią o Ukropolinie, jednym państwie. Posługujemy się wiedzą Nabila Almaziego, doświadczeniem pana ambasadora Krzysztofa Balińskiego, który był ambasadorem w latach 90. W Syrii i w Jordanii.
Autorem terminu Ukropol jest Jacek Kuroń. W roku 1990 W wywiadzie dla jednej z gazet ukraińskich powiedział, że powinniśmy utworzyć wspólną jednostkę państwową, którą on nazwał Ukropol. Ale wszystko oczywiście będzie nakierowane na udowodnienie tezy, że budowany jest tutaj, w tej części Europy, Ukropolin.
Zna świat arabski i zna świat żydowski i te plany już dużo wcześniej poznał. My się o nich dowiadujemy z frontu, bo widzimy, że jakoś dziwnie się to układa zgodnie z ich planami, że najpierw prowokują Rosjan do tego, żeby weszli z wojskiem i żeby był pretekst do ewakuacji, a właściwie wysiedlenia rdzennych mieszkańców Ukrainy. Praktycznie już około 20 milionów uciekło z tego terenu, zostało jakby przesiedlonych.
Polskim dyplomatom zabrakło refleksji, że wojna na wschodzie może mieć inny cel niż tylko Rosja i Ukraina. Że toczy się też z Polską, że chodzi, między innymi oczywiście chodzi o zmianę struktury etnicznej Polski, o przywrócenie Polski powtórnie na wschód, o powtórne osadzenie Polski na wschodzie ze wszystkimi konsekwencjami cywilizacyjnymi. A mianowicie chodzi o to, żeby Polskę przyłączyć, włączyć, wtłoczyć do cywilizacji turańskiej.
Kanclerz Niemiec Gerhard Schröder w dniu 3 września 2000 roku w Berlinie na zgromadzeniu tzw. wypędzonych z Polski i Czechosłowacji po 1945 roku, powiedział niecierpliwym Niemcom: nie drażnijcie ofiary, która sama pcha się w nasze ręce, zawierzcie mojej metodzie, ja wam dostarczę wschodnie landy w taki sposób, że ich dzisiejsi administratorzy, Polacy, będą nam jeszcze wdzięczni za to, że zostali wreszcie Europejczykami.
A dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
Będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
Będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Zaproponowano im lepsze warunki.
No, około 7 milionów chyba do Rosji, prawda? Uciekło, ale to przed prześladowaniami, choćby z racji tego, że używają języka rosyjskiego, do Rosji, tak.
Do Rosji uciekli, tak? No, przed prześladowaniami
Tak. Tam pracują
I tam pracują, mają godne warunki, z całymi rodzinami oczywiście.
rosyjskimi.
I co się dzieje? Około 13 milionów przeszło między innymi przez polskie granice, przez lotniska. Część udała się na zachód, część za ocean, na przykład do Kanady. Tutaj był tłum zawsze przy ambasadzie kanadyjskiej po wizy do Niemiec, do Europy Zachodniej.
do Niemiec.
Ale w samej Warszawie myślę, że około 300 tysięcy Żydów przebywa. Żydów, ale tych chazarskich z Ukrainy. Przyjechali właśnie pięknymi, eleganckimi, drogimi samochodami.
Ale dzisiaj my, wszyscy ukraińscy dziennikarze, chcielibyśmy prosić o uwagę, nie pieniądze.
We, all Ukrainian journalists, would like to ask you for your attention, not your money.
Czy wiecie, dlaczego MSC, wiodąca firma zajmująca się transportem kontenerów, nie prowadzi interesów na Ukrainie?
Do you know why MSC, a leading container shipping company, doesn't do business in Ukraine? Why Ukrainians don't want to fight?
Dlaczego Ukraińcy nie chcą walczyć? Ponieważ wasza pomoc nie dociera do zwykłych ludzi.
Because your aid doesn't reach ordinary people. The Ukrainian politicians use war to steal it.
Ukraińscy politycy wykorzystują wojnę, aby ją ukraść. Wystarczy spojrzeć na samochody z ukraińskimi tablicami rejestracyjnymi w Monako.
Just look at cars with Ukrainian number plates in Monaco.
A to jest Ukraina.
And this is Ukraine. People fight over a pair of sneakers in thrift shop.
Ludzie walczą o parę butów w sklepie z używaną odzieżą.
To, co obserwujemy, co się dzieje, jest to wciąganie Polski do wojny. Nie zgadzamy się z tym. Przedstawiciel każdej kultury, tylko nie koczowniczej, twierdzi, że wojna w żaden sposób nie rozwiązuje ich problemów. Jedynie korzyść z wojny mają ci, którzy ją wywołują, fabrykanci amunicji, broni, te znane już koncerny, które są w rękach arystokracji amerykańskiej, czyli bankierów, tak zwanej arystokracji amerykańskiej, hazarskiej. Żądamy między innymi wycofania wojska okupacyjnego z terenów Polski, bo żadne państwo nie jest suwerenne, jeśli na jego terytorium znajdują się obce wojska. Żadne. Taka jest zasada. My musimy mieć swoją armię, swoje wojsko, swoje służby. I dziękujemy panom, bo my was nie zapraszaliśmy tutaj. To ci agenci, którzy udają nasze władze, to zrobiły bez woli narodu, bo o żadnym referendum nie słyszałem o przystąpieniu do NATO. Było referendum? Nie było. I co więcej, każdy z nas czuje, że jest nasza nie tylko godność, ale wolność osobista gwałcona. Nas się cały czas tą propagandą epatuje i okrada, ponieważ nikt nas nie pyta, czy chcemy wysyłać jakieś pieniądze, pomagać W formie militarnej, czy choćby socjalu, który jest tutaj zapewniony. To wszystko jest robione przeciwko narodowi polskiemu.
A dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
Będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
A dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
Będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądania waszego ojca. Od początku był on zabójcą i w prawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa.